A tak to będziesz miał więcej.
Dzień dobry. Witam Was wszystkich po raz drugi na moim popołudniu, wieczorze, spotkaniu aktorskim, właściwie autorskim, nie aktorskim, przepraszam. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak powstała moja druga książka, książka pod tytułem Rep. Pod tytuł Rep, który mówi wszystko, albo niektórym być może nic nie mówi. Ale zanim przejdę do książki, chciałem Was przywitać w domu, ponieważ pewnie nigdzie nie bywacie w tych dziwnych i trudnych czasach, więc powiem, gdzie teraz jesteśmy. Jesteśmy w miejscowości Opypy, to jest jedyna taka miejscowość w Polsce. Nazwa podobno pochodzi od księcia Pepi. Okolica jest urokliwa, Opypy graniczą z Adamowizną, którą malował Chełmoński z książenicami, tereny pełne łąk, dawniej bagniste. I to by było tytułem wstępu. Witam Was wszystkich prawdopodobnie na pierwszej w życiu wizycie w Opypach. Teraz rep. Któż to jest rep? Skrót popularny w slangu naszego środowiska, przedstawiciel firmy farmaceutycznej. Zanim powiem o firmach farmaceutycznych, chciałem Wam przypomnieć tym, którzy są w moim wieku, a tym, którzy są młodsi, być może opowiedzieć po raz pierwszy o takich dziwnych czasach, które pod, przewidział Lem, pisząc, gdy upadnie ostatni ustrój kapitalistyczny i na świecie zapanuje socjalizm, wtedy było może nie, niemniej te słowa oddają to, co się wydarzyło pod koniec lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Siermierzna, szara rzeczywistość, firmy polonijne, dziwny taki socjalistyczny kapitalizm, potem taki brutalny kapitalizm i na tym wszystkim w zawodzie, który uprawiałem i uprawiam do tej pory, gdzie dochody były, delikatnie mówiąc, skromne, pojawiła się nowa, nowa jakby linia zawodowa, przedstawiciel firmy farmaceutycznej. W momencie, kiedy zaczynałem pracę, mój szef, ordynator chirurgii, miał dziesięcioletniego dużego Fiata. Jeden z kolegów miał starego malucha i to były wszystkie samochody na oddziale.
Mój przyjaciel rok po studiach przeszedł do firmy farmaceutycznej, dostał telefon komórkowy, laptopa i Opla Astrę. To wtedy była jeszcze Astra jedynka. Jak myśmy mu tego zazdrościli, każdy myślał wtedy, czy nie pójść do firmy. Wielu nie poszło, bo oceniło zawód. Część nie poszła, bo ich te firmy wtedy nie chciały. Jak przyjeżdżał do szpitala przedstawiciel firmy, to był rok dziewięćdziesiąty pierwszy, to było święto, bo on przywoził długopisy. Przy długopisy, naklejki i tak wiało takim prawdziwym światem, światem kapitalizmu, światem Zachodu. Później zdarzało się, że firmy organizowały sympozja, spotkania, zapraszały na, umożliwiając udziały w zjazdach. Wbrew temu, co urosło wokół tego, powstał pewien mit, to nie jest, że tak powiem, firma farmaceutyczna czy koncern farmaceutyczny nie jest synonimem zorganizowanej organizacji przestępczej. To jest drugi po przemyśle zbrojeniowym przemysł na świecie. Rządzi się takimi samymi twardymi prawami jak każdy inny przemysł. Pewnie są w nim takie same nadużycia jak w każdym innym przemyśle. W przeciwieństwie do zbrojeniowego, przynajmniej co do założeń, raczej zamierza leczyć niż zabijać ludzi. I teraz możemy wreszcie przejść do książki. Dzień dobry Pani Bogumiło. Strasznie się cieszę, że chociaż w ten sposób możemy się zobaczyć. Witam wszystkich, cieszę się, że jesteście ze mną. Książka opowiada o pokoleniu moim, może to, trochę młodszych, absolwentów różnych medycznych, paramedycznych wydziałów, których losy rzuciły do pracy w firmie farmaceutycznej z różnych powodów. Z potrzeby, z przymusu finansowego, przypadkiem, z ciekawości, dla kariery i opierając się na moich niekoniecznie własnych doświadczeniach, opowieściach związanych z tym środowiskiem, starałem się przedstawić, oczywiście troszkę przerysowując, jak w krzywym zwierciadle, jak te, te relacje przedstawiciel, lekarz, firma, środowisko medyczne wyglądały w, w czasach dzikiego kapitalizmu lat dziewięćdziesiątych w Polsce. Te wydarzenia, które są tam często opisane tak, żeby czytelnika zaszokować, raczej bywały wyjątkiem niż regułą, natomiast no, nasze zainteresowanie wyłącznie budzą wyjątki. Nikogo nie interesuje to, że trzy miliony Polaków pojechało na weekend na działkę i gracowało truskawki. Nas interesuje, że dwadzieścia trzy osoby po drodze zginęły w wypadku samochodowym i dostosowując się do tego prawa, tutaj też, żeby nie zniechęcić czytelnika, skupiłem się nie na rzetelnej informacji związanej z przekazywaniem wiedzy o leku, tylko o wszelkiego rodzaju nadużyciach, skandalach czy innych sytuacjach, które zwróciły moją uwagę. Myślałem, że o tej porze będziemy mogli się spotkać razem bezpośrednio w hybrydach, rozmawiając o trzeciej z książek. Mam nadzieję, że to, co się odwlecze, to nie uciecze, że spotkamy się we wrześniu, w październiku. Mam nadzieję, że będą to hybrydy. Mam nadzieję, że znów będzie tą rozmowę prowadziła pani Dorota. Teraz nie będę, tak się ładnie mówi we współczesnym języku, spoilerował trzeciej książki. Skupię się na, na drugiej. Książka jest kilkuwątkowa. Z panią Dorotą przeżyłem, nad, siedząc nad nią, koszmarny stres, tłumacząc, dlaczego poszczególne osoby w różnych rozdziałach nazywają się inaczej i są z kim innym w związku. Prostowanie tych wszystkich wydarzeń Było trudne, ale, ale udało się. Była to nauczka, że książkę należy pisać odrobinę może szybciej, bo jak się robi zbyt długie przerwy między rozdziałami, to się autorowi zaczyna mylić, o czym właściwie pisze. No, czytam wasze pozdrowienia. Mam nadzieję, że ktoś mnie wesprze, zada jakieś pytanie. Krzysztof przysłał załącznik, ale nie potrafię go otworzyć, bo boję się, że rozłączy nam się połączenie. Może Krzysztofie byś napisał, czy to jest coś, co powinienem obejrzeć i do tego się teraz odnieść. Od mówienia zaschło mi w gardle. Nie jestem dzisiaj przygotowany, nawet nauczony, że tak powiem, przykrym doświadczeniem Doroty Koman z przedwczoraj naładowałem telefon, żeby nie było skuchy. Pokażę Wam książkę, o której mówię cały czas. R E P, skrót od reprezentant medyczny, z podtytułem Przedstawiciele medyczni w akcji. Z, niestety bez mojego, bez mojego rysunku, ponieważ tak jak Wam mówiłem, udało mi się w życiu jeden rysunek i został, że tak powiem, wyczerpany. Natomiast z moim zdjęciem. Zdjęcie jest piękne, powstało po powrocie z Zanzibaru. Zanzibar to jest takie miejsce na świecie, gdzie nie można pojechać. Jest wiele takich miejsc na świecie, gdzie nie można pojechać. I to zdjęcie mi przypomniało o tym, że, że mamy taki smutny moment, kiedy, kiedy możemy spotykać się patrząc na siebie prze, przez tele, telefon.
Mam trzy psy, ważą łącznie dziesięć kilo, natomiast tylko dlatego, że jeden waży pięć, ale mają dość donośne głosy. Wracając do zdjęcia, w czapeczce rastafariańskiej, którą w wspomnianym Zanzibarze na bazarku na uliczce sąsiadującej z domem, gdzie się wychował Freddie Mercury, kupiłem za dwa dolary i do tej pory noszę jako pamiątkę z egzotycznych wakacji. Dlaczego tą książkę napisałem? Zachęcony napisaniem pierwszej książki zauważyłem, że pisanie po, pomaga mi skupić myśli, pozwala mi odpocząć, stanowi odskocznię od codziennej pracy, pracy jak, jak każda monotonnej, dające, pisząc mam możliwość spojrzeć jakby na, na samego siebie z pewnego dystansu. Często w postacie budowane są na podstawie obserwacji różnych osób. Często ich nastroje są odbiciem mojego nastroju. Jak ktoś się wczyta w książkę, to może dojść do chyba słusznego wniosku, że ten nastrój bywa dość kapryśny i, i zmienny. Czy teraz też działają repy podobnie jak kiedyś? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że, że nie. Zmieniły się czasy, weszła ustawa farmaceutyczna, weszły inne ustawy. Nie mam na, na myśli kilku ostatnich, ponieważ nie, że tak powiem, opowiadam o mojej książce, a nie o polityce. Kapitalizm w Polsce się ucywilizował po tym, jak żeśmy weszli do, do Unii. Poza tym myślę, że nie bez znaczenia pozycja przetargowa firm farmaceutycznych jest znacznie tańsza. W momencie, kiedy pracowałem w Instytucie Onkologii, jedyną szansą dla wszystkich polskich, czy dla prawie wszystkich polskich naukowców, żeby pojechać na jakikolwiek kongres liczący się na świecie, był sponsoring. Polskie uczelnie, polskie instytuty nikogo w niczym nie sponsorowały. Tu się nic nie zmieniło zresztą do tej pory, tylko nadal wpisowe na zjazd europejski czy amerykański kosztuje pięćset do tysiąca dolarów. Nadal hotel kosztuje kilkaset dolarów za dobę. Nadal samolot kosztuje koło dwóch tysięcy, tylko myśmy wtedy zarabiali pięćdziesiąt sto dolarów, teraz zarabiamy troszkę więcej. Ciężko jest kogoś skorumpować przy pomocy pudełka Merci i długopisu. Natomiast na szczęście zresztą narzędzia nie poszły do, używane przez firmy w tym kierunku. Książka jest dostępna, jak Krzysztof pisze, w wersji elektronicznej i obchód i rep. Obchód jest ponadto dostępny w postaci audiobooka. Jest naprawdę świetny. Z, mam i słucham i sam się śmieję. Nie wiem, czy z książki, czy, czy z siebie. W wersji czytanej przez kogoś jest moim zdaniem nie, nie, niezwykle zabawny. Ja wiem, że to może brzmi mało skromnie, ale ale naprawdę ja się przy tej książce dobrze, dobrze nadal bawię. Repa w postaci audiobooka nie ma, nie, nie, nie jest natomiast w postaci e-booka, także można go ściągnąć z księgarni bez obawy o dotknięcie z wirusem. O, wreszcie, wreszcie są pytania. Pani Bogumiło, chętnie, chętnie zapowiem książkę o podobnie krótkim, lakonicznym tytule jak dwie poprzednie. Książka Guz, tak jak mówię, nie chciałbym jej nadmiernie spoilerować. Książka o pacjencie. Książka o pacjencie widzianym oczami lekarza, pacjencie młodym, zdrowym, w każdym razie takim, któremu się wydawało, że jest zdrowy, japim słoiku, który przyjechał do miasta robić karierę i, że tak powiem, wśród pasma sukcesów nagle się dowiedział, że ma raka. Żeby ta książka, że tak powiem, żeby było o czym pisać, oczywiście na tego raka nie mógł umrzeć, ale również nie mógł tak całkiem wyzdrowieć i książka pokazuje zderzenie. Zderzenie zdrowego człowieka z walcem drogowym polskiego systemu onkologii. Jak wszystkie, dumnie brzmi wszystkie, jak dwie poprzednie moje książki zawiera inne pozamedyczne elementy, ponieważ moi bohaterowie dzielą ze mną pasję, jeżdżą po świecie, pływają na żaglach, jeżdżą na, na nartach, no i ten sposób, że tak powiem, spędzania wolnego, wolnego czasu również przedstawiany, przedstawiony jest w tej, w tej książce. Wydaje mi się, że kończy mi się myśl związana z repem, a jeszcze chwila i opowiem ze szczegółami guza, więc, więc myślę, że powoli należałoby kończyć. Strasznie się cieszę, że można nawet w tych czasach odbyć spotkanie aktorskie. Cieszę się, że mnie słuchacie. Jutro do Was dołączę, słuchając wystąpie-, wystąpienia o osiemnastej. Mam nadzieję, że te spotkania będą cykliczne, pokaż-, pokażą, może nawet przetrwają w inne te ciężkie czasy i będzie można je organizować dalej. Żeglarstwo jest moją pasją od, od zawsze. Z powodu żeglarstwa nauczono mnie pływać. Chciałem powiedzieć, że się nauczyłem, ale to była sytuacja przymusowa, ponieważ mając lat pięć jechałem na kolejny obóz żeglarski z rodzicami, więc należało mnie nauczyć, żebym sobie nie, żebym sobie krzywdy, krzywdy nie zrobił. Na żagle jeździłem co roku z rodzicami, potem miałem okres buntu. Jak wszyscy, jednym z elementów tego buntu było udowodnienie ojcu, że ja nie będę pływał, tylko chodził po górach, ale doszedłem do wniosku, że góry są super, ale byłyby jeszcze bardziej super, gdyby tam była woda i <coughs> wróciłem na pokład. Najpiękniejsze dla mnie jest żeglarstwo, żeglarstwo morskie. To jest sposób na poznanie ludzi, na poznanie świata, na, mam nadzieję, że kiedyś może się okaże, że jest to również pomysł na życie. W tej chwili niestety o żeglarstwie możemy rozmawiać, możemy marzyć. Planowałem udział w rejsie po Atlantyku w tym sezonie. Wszystko wskazuje na to, że zakończy się na planach. W zeszłym roku prawie że rzutem na taśmę udało nam się na katamaranie opłynąć Peloponez. Peloponez jest półwyspem, ale dzięki kanałowi korynckiemu da się go opłynąć. <coughs> Myślę, że fragmenty z tego rejsu staną się elementem którejś z książek. Drugą moją pasją obok żeglarstwa jest zwiedzanie świata. Jest tyle miejsc na świecie, które są piękne. Z każdym z nich powtarzam sobie, że koniecznie trzeba tu przyjechać jeszcze raz. I nigdy więcej tam nie jadę, ponieważ jest tyle innych miejsc, w których jeszcze nie byłem, że jechanie dwa razy w to samo to jest strata czasu. I Inna moja pasja, która stała się zawodem, to chirurgia. Chyba największa pasja. Staram się być bezstronny i tłumaczę sobie, że da się żyć zajmując się czym innym niż chirurgia i być spełnionym i być pasjonatem, ale tak w głębi gdzieś chyba nie do końca w to, w to wierzę. Chirurgia. Przeczytajcie obchód. To jest coś nieprawdopodobnego. I tymi, tymi słowami chciałem się z wami pożegnać. Strasznie dziękuję, że tym, którzy dotrwali do końca. Do zobaczenia.